Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tak zwanej serii randomowych mapek. Jest ze mną dzisiaj Dawolski
Hejo!
oraz Rafista.
Witajcie!
No tak, dobra. Gramy na mapie, która nie ma jakiejś tam dokładnej nazwy, jest to po prostu arena P V P, ale pobiegli. Starczy na guzik i już nas teleportuje w jedno miejsce.
Może wybierzemy sobie najpierw ustawienia gry.
Poczekaj, Rafista, nie śpiesz się. Niech Dawolski tutaj pokrótce opowie, co mamy.
Tu mamy trzy kolory wełny. Na zielonej jest spectate, czyli możemy obserwować, co się dzieje. Na niebieskiej jest choose class, czyli wybieramy sobie klasę postaci, jaką będziemy grali i wybierzemy sobie na żółtej wełnie rodzaj gry i nie wiem co jeszcze, bo mnie przeteleportowało, nie wiem czemu.
Dobra. Tu mamy mapę Frozen, Westland, The Castle Courtyard, Ruins,
Tu w ogóle... Ej, ma, macie tutaj przycisk?
Ruins.
Pizza Food.
Nie, tu nie ma. Może nie ma tej mapy jeszcze.
Wybierzemy Ruiny. To jest jako default map, więc pewnie nic się nie pokaże.
Game settings.
No, jeszcze tutaj wejdziemy, pokażemy.
Dobra, time limit ustawiamy na piętnaście minut, jakie jest?
Poczekaj, jeszcze nie wszedłem.
A, okej, dobra.
O.
piętnaście minut może być?
Myślę, że jest spoko.
No, myślę, że będzie ok.
Dobra.
Dobra.
Serie ofera są włączone, więc jest ok.
To teraz klasencja.
Tak.
Klasencja.
Więc wybieramy sobie klasy. Od razu ustaliliśmy, że nie bierzemy klasy Ghost, ponieważ jest ona niewidzialna i trudno ją
Może przedstawmy sobie
I w, i, i w nerwie.
zabić. Dobra, tu mamy klasę Pyro. Według mnie to jest coś z ogniem, teleporter może się teleportować, snajper wiadomo, łuk, pewnie silne obrażenia, mag, jakieś aspekty magiczne, Knight to taki rycerz, ma miecz, łuk, Archer to jest coś też jak snajper chyba, ale ma jeszcze dodatkowo miecz, Healer to wiadomo coś leczący, ma jakieś miksturki regeneracji i te sprawy. Alchemist, czyli alchemik, to jakieś miksturki z zadawania obrażeń, poisony. Assassin, no to wiadomo, assassin ma na pewno duże obrażenia z miecza. Oraz tank, czyli taki e, mocno uzbrojony, tak można powiedzieć.
czołg.
Dużo H P.
No tak.
No dobra, to sobie wybieramy klasę.
No tam nie będę patrzył, jaką wybieracie.
Hmm. Okej.
O.
Jestem już ready.
To poczekajcie, tam muszą być wszyscy. Ja jeszcze myślę nad klasą.
No. <laughs>
O, nawet bardzo ładnie. Widać w prawym, prawym, nie wiem, narożniku, rogu.
No, kolorki, no faktycznie.
To czekaj.
Rafista jest szary.
Robcioman, kim ty jesteś?
Zobaczysz w grze.
On jest asasynem.
Ja szybko zmienię klasę. E, dobra, tu wszystko mamy, tu wszystko mamy.
A jeszcze pytanko, w trakcie gry można zmieniać klasę, czy nie?
Tak.
No jak zginiesz?
To jedziemy.
O. Aha, czyli jak się zginie, to tu się przenosi.
Jazda!
O.
I zaczęła się rozgrywka.
Sprint.
Mapa jest dość spora,
Ja już bi.
Ruiny, o. Jest.
więc sobie pogramy. Się boję, bo zaraz mi ktoś plecy zrobi zapewne.
O Jezu, co to jest?
<laughs>
Tak, po prawej jak widzicie mamy tablicę wyników, nową dodaną rzecz od jeden kropka pięć, gdzie pokazuje nam zabicie nasze. I kto będzie miał najwięcej, wygra.
Ja nie mam już strzału.
No nie, nie ma.
<laughs> czterysta osiem rifle.
To teraz respawn? Quit, respawn.
O Jezu, chodź, chodź, oj, oj, oj,
O.
Nie!
oj, oj, chodź tu. <laughs>
No ja, ja, ja chcę jakieś strzały! <laughs> Jaki?
A jest tu jakiś czas, gdzie leci?
Nie. Tak mniej więcej na oko mamy... No ja wiem, którą mamy, więc wiem mniej więcej, o której się skończy. Kogo ja widzę?
Dobra, biegnę. <laughs> Ale go biją.
No pewnie ty. Weź, to jest jakaś zmowa. Pewnie, dupa już dwie, dwa. No nie, no przecież to jest nie fair. No to, to jakieś zmowy macie pewnie.
<laughs> No tak. Każdy jest przeciwko każdemu.
Ja już to widzę. Ale ten, mogliśmy jeszcze... A nie, w sumie to nie. O.
<laughs> Chcesz mnie trafić?
No nie, no ja tak nie będę strzelał, bo tutaj się traci ten shit. Jak to? Ale dzikusy!
W ogóle nie można rozwalać bloków?
Nie.
Ale dupa.
Ła.
Uhu!
<laughs>
Uhu! Rafista, pomóż. Rafista, pomóż!
To ja wam pomogę.
Oj, poszedł mi miecz.
O, bardzo dobrze, bardzo serdecznie.
Eee.
Ten gdzieś tam wszedł na górę, myślę, że jest kozak. Ja jeszcze zginął, ty.
Speed buffa dostałeś, bo masz jakiś pewnie killing.
No przecież widzę.
No sorry, no tak mówię.
Co to jest ten speed buff?
A, goni. Ktoś mnie goni. Nie wiem, chyba przyspieszenie. No, mam speeda.
To jest pro English.
Ojej. O Jezu.
Ojer.
Ej, ile was na mnie jednego?
Chodź tu.
A.
No Dawolski, nie bij mnie, tylko...
No kurde, strzelam w kogokolwiek. Z nadzieją, że trafi, więc...
Ja nie uciekł.
<laughs>
O!
<laughs> I ten dźwięk. Ding. Jak kogoś trafisz, to...
Kurde.
No Robcioma zatrzyma się, bo on mnie bije.
To niech cię zabije.
<laughs> No ja ci tam gdzie biegną na koniec mapy.
O! Ujara jakaś. Bierz go, bierz go.
Proszę nie. Oła.
No i pewnie z...
Chodź tu, zboczeńcu jeden.
<laughs>
<laughs>
Jak dobili?
No i co jest?
O, jest, dostałem fraga Dawolskiego.
No bo kto mnie ostatnio walnie i ja zginę, to wtedy zaliczę jego frag.
Ale kijowo, Boże święty, ja będę miał jakiegoś fraga tutaj?
<laughs>
<laughs> To jest Rafał, zmień klasę.
Dobrą ma, tylko trzeba z nią umiejętnie grać.
A jaką gra?
Tankiem. Nie, to nie jest tank. Ła, odwrotnym. Ła! Aż mi się speed zleciał. Niu. Niu.
Co to jest? Co to jest? Jakie?
Jest, zabiłem kogoś, jest.
Ej, miałem... Dwa serduszka miałem.
No tak, to już jeden hit i by leżał. A taki Rafista, to se dobije.
No tak, tylko byś mnie trzepnął i po mnie.
Kepnął?
No, czepnął.
Dobra. Gdzie my to mamy naszych znajomych?
Kurde, w ogóle nie, nie mam odgłosów z gry. Może mam za cicho. Chodź tu!
O, ci się tam leją, ty.
No kto to ty? No pewnie ten ma jakiś... Nie, no przecież to jest bez sensu.
Hidden Blade. Ale co jest bez sensu?
Klasy, ziom. Nie, zabi- nie zabraniam ci żadnej.
To nie bądź grubasem, zmień sobie tego tanka. Nie! Nie!
Dobrze.
No killing spree, pięć killsów.
Ja umiem grać asasynem, ci powiem.
No kiedy ja w Minecrafta grałem ostatni raz? Już strzelałem z łuku, to
Dokładnie.
Ło!
już wo.
Ale fart. Oła! Ej.
Ale jedziesz. Jedziesz go.
To ja se odejdę kawałek, dobra?
Już uciekają. Uhu! Jaki Rafista.
No pewnie.
Kurde! Nie! Jaka to jest panika.
O, Rafista, co ja patrzę.
No gracie tymi samymi klasami chyba.
No bo... No brawo, spójrz na kolory.
Ja za...
No właśnie mówię.
Ale, ale mi zlagowało, ty.
Tak się mówi, jak się ginie.
No serio, teraz mi spadły F P S-y do dwudziestu.
Weź ustaw dzień.
Nie.
Albo nie, dobrze jest.
Będą mopki.
O nie. O, mopki sobie.
O tak. Zapraszam bardzo serdecznie.
No ten, tu jakieś taktyki, te.
O ja! Dobrze, że tu jest blokada i nie wylecę za mapę. No pewnie, ile tu mam życia, ty?
Blokada.
Hej Dave. O Jezu!
No zdychaj.
Nie. Jest? No nie.
O, zginął, jest, udało się.
Bo miałem cztery serduszka. Tak myślałem, że na hita pewnie już padnę.
<laughs> Jaki ty sam emotion, ty. Tutaj chociaż jest nieskończoność strzała, a nie tam.
A, gdzie ja się zrespiłem? W nocy fajniej ci powiem, bo tak... Tak fajnie.
No nawet trochę. Potem... E... Dobra.
Taki klimacik nocny.
Ja czuję się... Czuję się...
To ja, ja poszedłem spać. Wejdź, wyjdźcie z serwera.
Tępy. I poszedł spać. No i co to za...
No kurwa, no nie. I co mi to da? Jak ten ma łuk, nie wiem skąd, jakiś typ...
Dawolski, lej go, lej go, lej go.
No leję go.
Ubijemy go.
No przecież to jest... Nie, no ja, ja wychodzę stąd, przecież to jest bez sensu.
Co ci jest bez sensu?
No bo wy jesteście w zmowie, przecież...
Jakiej zmowie?
W sześciu zmowach tylko Dawolski mnie prawie ubił tutaj. O Jezu.
Pierdolenie.
Nie.
No leję ośmiu naraz, nikt nie pada.
Ej, no żal.
O Jezu.
Zasnąłem w łóżku i teraz się respię w tym łóżku.
Jest. Pięć serduszek.
Nie.
A no już klasy nie mogę zmienić.
No to nie śpi się, w... nie śpij ty. No, no nie, <laughs> nikt nie śpi oprócz Rafisty, jak zwykle.
No, za późno. Ej, kurna.
O, coś dostałem.
No jakiś stręk bufy ty. Na siłę.
Ech. Ale odleciał. Mi... Ciebie laguje tak czasami. Biegniesz, biegniesz, na mnie, nagle za mną biegniesz, nagle obrywam. <laughs>
No a co ja mam powiedzieć, jakby, jak są lagi, a ja to z łuku cisnę.
O Jezu, ja w tym łóżku zostałem, róbcie mam.
To nice.
No i mi się w ogóle nie odnawia już teraz nic.
To nie wiem, nie wiem, wyjdź i wejdź.
Nie wiem, czy tak można.
Zdobywam punkt.
Ja, capture.
No weź się gońmy po całej mapie, tak.
<laughs> Trafista mnie goni. A ja nie mam miecza. Czekajcie, zjem sobie coś.
Kurde. Ile H P?
Nie wiem, osiem serduszek mam.
To można jakąś broń jeszcze zdobyć?
Jakaś skrzynka jest?
Komu dać fraga? Dawolski czy Rafista?
No ja, no kurde, zobacz. Zobacz, ja mam cztery fragi tylko.
No to ja zamykam, synu.
O, Dawolski zmienił klasę. Na maga chyba, jak się nie mylę.
Mylisz się.
Co, Dawolski?
Tak. Chciałbym jeszcze je umieć używać.
<laughs> No właśnie, on tam ma jakieś te barwniki, nie?
Tak. Knockback, fire aspect i sharpness.
To wypróbuj na Rafiście.
Zapraszam, koledzy.
Nie, nie ma na mnie.
Gdzie jesteś, bo i tak miałem broń, więc tak czy tak zginę.
O, jest. Tutaj gdzieś kogoś widzę. O. Nie.
Ale go biję z łapy. LOL?
To jest.
Serio z łapy zginąłeś?
No.
Ale łapa.
To chodź, tu dasz mi fragów z łapy. <laughs> Ej, co ty mi dałeś coś? Aha. No coś leci ze mnie. No już Rafista za mną znowu ciśnie.
Ja utknąłem, ty.
Jest, szybko uciekać. Są emocje, są emocje.
Dobrze, że Dawolski nie ma tego łuku zasranego.
<laughs> No. Oj.
A nie, ty biegniesz sobie spokojnie, a tam ktoś cię w łuku, z łuku naparze.
Jezus.
No koledzy, no gdzie wy tam?
<laughs> Ciekawe, ciekawe, Robert, co teraz czujesz, nie? Jezu, koniem kiedy walnie.
O, szybko Dawolskiego ubić.
Dobry.
Oj, oła. Oła, oszukujesz.
Oszukajesz.
Jas.
<laughs> Jak odleciał.
No chodź tu.
Nie, dwa serduszka. Trzy.
Ty, Robcioman, ty masz tego?
Nie dawaj się, Robcio, mamy.
Ta tanka?
Nie mogę być ostatni.
Nie. No chodź, no.
Czemu masz diamentową zbroję?
Ja mam diamentową?
No pewnie.
Lol. To może za
No wy wszyscy
Dawolski.
zabicia dostałem diamentową.
macie diament.
No na pewno nie.
Na pewno zcheatował.
No to nie wiem skąd mam.
No adminem sobie dałeś pewnie gnojku jeden, to sprawdzę na filmiku potem.
Sprawdź, zapraszam.
Do bycia.
Ale jak będzie tam tylko ad...
O, Dawolski. Ten w ziemi chodzi, ty.
Sam. <laughs>
Ja serio, go widzę chodzącego w ziemi.
No czasami tak też was widzę. I trawę niszczą, co to jest?
No chodź tu.
No a idź pan!
Au, ała.
Idź pan z magami, ty.
<laughs> Z łapy go bije.
Ej, czemu mnie nie zaliczyło fraga Dawid, Dawida?
Bo jesteś słaby.
Bo mi zaliczyło.
No przecież napisane było, że ja go zabiłem.
Jest, regeneracjon. Z łapy cię zabiję. Jestem nieśmiertelny.
Regeneracja.
Oj, byłem. Lol, jak długo ty mnie lałeś z tego miecza i nie ginąłem.
Ja.
Dobra, czas na zmianę klasy, nie można wiecznie.
No i co ty, trzy hity na jakiegoś tego Francuza i już nie mam tego.
Ty, ej, Robert, jak wyjdę z serwera i wejdę, to ten, to będę mógł dołączyć, bo ja nie mogę, mi się nie odnawia miecz ani nic.
No bo miecz się nie odnawia.
No kurde, zginąłem i jestem w tym łóżku się respię.
<laughs> Kurde, to nie, nie zadziała już.
No to nikt normalny nie śpi na takich mapkach.
No kliknąłem, przecież nawet nie zasnąłem, tylko leżałem jak idiota.
<laughs> Ten jest dobry, ty.
A idź pan.
Kogo tu można wziąć?
Rafista jest diamentowy. Uuu. Jeszcze trafić.
O.
O Jezus!
O, Dawolski żółty nagle.
Pa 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 pała. Okej.
Uć! Ja przez ścianę, ty.
Dobra, myślę, że mam fajną klasę.
Kto to jest żółty? No mów, Dave.
No co to jest?
Ty kim ty grasz, ty? Teleporter. Dobrze?
Nie! Jest.
O Jezus, uciekać! Tak.
No jaki? O, jest na farcie. <laughs> Lol, zrespiłem się w kamieniu, ty mi biło.
Daj kamieniu!
Daj kamienia!
O, wiem, mam pomysła.
Ja się sam gubię, gdzie ja jestem, ty.
Ej, Robert, jak zginiesz albo Dawid, to weźcie mnie teleportnijcie do siebie tam. To ja sobie zmienię klasę.
Weź go lej, człowieku.
Dobra, Robert?
No.
<laughs> Jak mnie gonią.
No bo już mi się miecz kończy.
Dobra, nie ma co go gonić w ogóle.
Ja...
<laughs> A jeszcze sam się zabił.
Zabijesz mnie. To ja uciekam. To nie, nie udało się.
Co ja wychodzę.
O, Robert, tepnij, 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 tepnij. O, dobra, może zda, da radę.
Może zniszcz łóżko, byłoby łatwiej, pałko.
No nie można niszczyć.
No no właśnie, mówię. Mówię, że nie można.
Jest.
Gdzie wy jesteście teraz? Mów.
No nie wal.
O, może go zabiję. Zobaczymy, kim on jest.
No. <clears throat> Jeszcze wracając do klasy Ghost.
No wy...
No jest taka prawie, że nieśmiertelna. No dopóki, dopóki na przykład nie ma strzały w sobie.
A co w ogóle co?
To jest praktycznie nieśmiertelna, bo jej nie widać zupełnie.
Cału nie ma.
Co ty robisz?
O.
No i... Co to jest?
<laughs> Z, z tymi swoimi perłami możesz już wyjść.
Nie ogarniam tej... Ty no bo rzucam no, tam, gdzie ty byłeś. A tu...
No pewnie, zmienia tą klasę, nie ma tak.
A, nie.
<laughs> O, Rafista Killing Spree.
O, Rafista szaleje.
Co jest?
Killing spree.
I no
No bo spaliłeś mnie.
No co ty?
A kim on gra, gdzie jara?
Nie wiem, też jakiś żółty.
Pyro? No dobra, jak dlaczego ja was nie mogę znaleźć?
Teraz już niebieski. Nie wiem, zmieniacie klasy co jedną grę. Ja gram prawie jedną od początku i dobrze mi jest.
No co jest?
Wiedziałem, że mam coś z asasyna we krwi.
Ktoś mnie bije?
<laughs>
No ten, ten alchemist to jest do dupy.
Alchemistem gra.
No, samo mnie zabije zaraz te, te trucizny.
No bo jak rzuciłeś sobie pod nogi poison.
Aha!
<laughs> A to powodzenia.
Ja chciałem przetestować, co to jest.
<laughs>
To jest ogar, ty.
O, to jest ten ogar.
O! Co to było, ty?
Jasne! A, wychodzę. Zabrałem ci w ogóle cokolwiek?
Trzy serduszka. Albo nawet więcej.
Trzy?
Dużo. Aż się zdziwiłem. Patrzę, a tu pusz! Nie ma trzech serduszek.
To może jeszcze zagram.
<laughs> Tylko że ja cię mam na hit albo dwa.
Mm.
Jeżeli jeszcze trafię, że będziesz mi to lato z tymi perłami na wszystkie strony, to będzie ciężko.
No jakby mi jeszcze w miarę jakoś ogarniał.
Oj, Rafista biegnie. Aj!
No pewnie.
Szybko woda! Szybciej!
Ty, Dawolski, kim ty grałeś na początku?
O.
Tym z łukiem?
Eee, no najpierw grałem snajperem, potem grałem archerem.
Kto to jest?
Okej. Ty, tu jest tylko osiem strzał?
Ła.
<laughs> W snajperze tak.
No bez skitu.
Ła.
Kosi trawę, ty.
<laughs>
Robert?
Halo?
To nie minęło już piętnaście minut?
Jak minie, to się skończy. Tak myślę.
Jak widzę, to się skończy.
A w razie czego to... What? Czemu odleciałem na pięć kilometrów? No dobra. Skoro tak.
Dostaję ze strzały od Rafała pewnie.
What? I czemu mi tu strzała przed nosem przeleciała?
<laughs> Jakie to są snajpery te.
Ty, i snajper jest spowolniony jeszcze.
No to nie wiem, nie? Bo mnie boli, nie? Nie! Jest.
A jest.
Uratowany. Ten jaki snajpery tu mi. <laughs>
No i się biją.
Ja i dupa, nie ma strzału. Ty, no bez kitu.
No nie chcę zamykać koledzy.
<laughs> Do dwudziestu pięciu zabić.
Będziesz. Ja też.
Mówiłem już, że gramy jak coś?
Tak?
No, no jak czas nie działa, no to gramy do dwudziestu pięciu. Macie jeszcze szansę.
No chodź tu, panie.
A, ty tu jesteś, myślałem, że jeszcze tam. Czy jakby cię tutaj trzepnąć, co? <laughs>
Ja cię tepnę zaraz.
Ten będzie lał, a to jakiś rafista z tyłu.
Trzepnę.
Rafista z połowy mapy będzie mi siekał. I znowu te dwa asasyny.
Ja i znowu ten mnie będzie lał.
<laughs> Ten chcesz?
Japa.
Kurde!
Ale zleciał.
<laughs> Goń go.
Jezus, nic nie trafiam.
Ja jeszcze przeżył.
Ja tak szybko ginąć nie będę. Jakieś góry skaliste tu. O, Rafista biegnie. Ja na chwilę odbiegnę od ciebie, dobra?
No, to jest bez sensu takie uciekanie.
No jak bez sensu. Regeneruję sobie życie, a ty mnie gonisz.
Ja też sobie generuję.
Generuję.
<laughs>
<laughs> Regeneruję.
To ja Rafista.
<laughs> No to ładnie tam, nie?
No pewnie, pewnie, oczywiście. Mhm.
Ej, miecz mi się skończył.
Dobrze ci tak.
No to spadło.
<laughs> Ten, bo złoty jest strasznie mało wytrzymały.
No ale...
<laughs> Chyba trzy hity, czy nie wiem.
O, Dawolski widzę tutaj. No ten jak lata, ty.
Jeszcze cztery fragi. Rafista mnie goni.
No nie mogę, lol. Kill za kill, ty.
Tak? Lol.
<laughs> Jak to?
Tak jak w, prawie jak w C S-ie. Ty, zbugowało się coś. A nie, chyba koniec czasu, nie?
Biegnie. Idzie mój pan. Już ucieka. Chodź tu.
A ja chyba koniec czasu jest.
Ła. A czemu już nie możesz wejść?
No.
To być może.
No, bo tak było, że...
I dały mi ten... E, zbroję diamentową.
Czemu ty latasz w powietrzu?
Skąd pięć kill streak nagle, ty?
Może zabiłeś? Nie wiem. I czemu mam dwa...
No właśnie, też...
LOL? Dobra.
Ty Dawolski jeszcze grasz?
No.
No co to jest?
Ja też.
Ty, Robcioman, weź.
No po co ty chowasz ten miecz w ogóle? Jak ty sięgasz na dziesięć kratek,
Bo to jest survival.
Ty, czekaj, czekaj.
ty?
Survival.
Weź mnie tepnij. Robcioman do siebie.
Nie, już gram.
No kurde, no to tepnij mnie.
Nie, bo mnie zabijesz.
No, nawet nie mam broni, fajnie.
Nie wiem, czy grać, skoro nie może.
To czy jak zginę, to cię tam tepnę.
No pewnie będę czekał, nie to, że mi dało ty milion zbroi.
<laughs> No to się nie śpi w łóżku, bo potem są same problemy.
No ale ty, no, jeszcze mi Dawolski zaraz przegoni mnie w statach.
<laughs> To jest Rafista jest.
I już jestem na, na remisie.
Idzie mój pan.
No, po co ty chodzisz bez miecza? Jak mi...
No bo lubię jakiś problem.
No ty za szybko chodzisz, to mnie ty klatki mam. Nic nie widzę tu.
<laughs>
No i jak mnie sięgasz na dziesięć kratek, ty?
No i tak, i co to jest?
Weź go teleportuj, bo płacz. <laughs> No brawo, w końcu mi coś idzie, nie?
Teraz w końcu jest. Ty, no to teraz dawajcie mi się nabić na flaga, nie.
Ja, ja.
To tyle, ile ja minut straciłem.
<laughs> No to nie mój problem.
<laughs>
Ty, no, nie życzę ci takiego czegoś, co ja miałem.
Po co śpisz w łóżku?
A se pośpię, może się przeteleportuję do piekła.
Mhm. No, teraz to już na pewno ci nie dogonię.
Mhm.
Ten jakieś broadswordy tutaj, ty.
O.
O?
<laughs> O, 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 nie!
O, o, o!
Nie! Już ginę, już.
No walę w tą myszkę, no i nic.
Już, już ginę.
Jest!
Nie!
Woo! Prawie cały miecz poszedł na niego. No nie, Rafista, zginę, bo mam jeden hit z miecza może.
To nie uciekaj, no.
Albo dobra.
I, i surprise, motherfucker.
Już po mieczu. Jest! Zabity! Z łapki zginął.
No ciekawe jak.
Łapą cię lałem.
Teraz wszystkie łapy w górę.
No ja pierdzielę, bez
Koloseum,
O, what?
kitu taka...
Koloseum.
Nie!
No jakieś... Jakieś drewno mnie blokuje.
Ej, dobra, wychodzimy stąd już.
Ale nam nic się nie dzieje tu.
No nikt nie wychodzi.
No jak ty przez drzewo przechodzisz?
Jak przez drzewa ty.
Zobacz nagranie. Raz chodzisz pod ziemią, raz nad ziemią. Przez drzewa przechodzisz.
Lej go, lej go!
<laughs> Pół serduszka.
No pół serduszka on ma, czemu mnie? O!
Bo najpierw ciebie, potem go.
No nie, teraz to ja uciekam.
No ja też mam pięć serduszek, ty.
No kurde, co za mną wszyscy? Ja mam tu serducho.
Kurde!
O kurde, teraz pójdzie na mnie.
Lej dziada.
Nie mam miecza, jedno serce.
Ale żarcie masz.
<laughs> Super.
Żal mi ci.
Rzucę go szynką.
<laughs>
Dalej dwa zabicia mi brakują.
Koledzy. Koledzy, gdzie jesteście?
No ty, uciekaj jeszcze, uciekaj, uciekaj.
Dobra.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ojej, ojej. Chciałem mieć...
Goń go, goń go, Dawid, dobrze, biegniesz. Yeah.
Chciałem mieć tylne lusterko, żeby widzieć, jak ze mną ciśniecie.
No.
Lej go, nie mnie. To taki teraz już naprawdę jest sojusz.
No wiem, teraz ciebie nie leję.
No weź tego sprint. No i co to za cheatery?
No co to jest?
O, <laughs> teraz masz.
<laughs>
O, ten co?
Role się odwróciły.
Wow! Z łapy cię zabiję.
Ręka na myszce mi się spociła.
<laughs>
O!
No dobrze. Jejku.
Tak to jest, jak się gra w takie gry.
Tak to jest, jak się ma gości.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Spokojnie, Dawolski.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Burdel w domu.
Bierz go, bierz go, bierz go!
<laughs>
No czemu mnie? No i, i to jest takie nabijanie fragów sobie, no.
Nie! Jest, udało się.
Ale co, no zabijam przeciwników, tak?
No co to jest? Robciałem kliknął Wolski.
A ja muszę się przywitać, to jest teraz oszustwo, naprawdę.
Nie, no poczekaj chwilę, Dawolski, już kończymy. Zobacz, jeden frag mam. Jeszcze.
Pewnie będę ostatni.
Jak się uda, to...
Ej, czuję pizzę.
<laughs>
Dobra, a ja słyszę twoich gości.
No trochę sobie, ale dobra, już nie szkodzi to.
Nie! Co ja robię? Co ja robię?
Co ja robię tu? No tak! No nie, to już jest...
Dziękuję bardzo serdecznie wam za grę. Gdzie? What?
Nie! Dobra, żegnajcie.
Dobra, nawet kill więcej. Dziękuję wam za oglądanie. Jak się spodobało, może wstawimy jeszcze właśnie więcej, jak mówiłem na początku.
Z nowej mapy i z innych w sensie.
Z większą ilością, inne mapy, jest więcej znajomych, co nie?
Tak.
Tak.
No, to widzimy się kiedyś.
Cześć.
No to cześć, żegnajcie.
Do zobaczenia.
Pa.